Dzień dobry. Larciu, pomachaj ogonem. No macham, macham, tylko nie widać, nie? Bo matka nie w to miejsce, kurczę, kamerę ustawiła. W każdym razie, witamy Was trzy dziewczyny dzisiaj. Jedna tak trochę tyłkiem się ustawiła, no ale jest. Bo chciałyśmy Wam dzisiaj pokazać, jakie Gaba dostała...
Uważaj, bo mogę ci nagrywanie wyłączyć.
Miejmy nadzieję, że nie. Jakie Gaba dostała zarąbiste słodycze dla małego dziecka na Halloween od Niusiu! Od cioci Ani. Odwróciłam się nieco, żeby tutaj już nie na nasze facjaty kierować, tylko na facjatę tej pani. Larcio, tu nie ma mięska. Tu jakieś bekonowe są, czy co? Nie.
Nie.
Nie. Słuchajcie, Ania przywiozła, Ania z Krystianem przywieźli i Gabrysi, i Sebastianowi. Dokładnie takie same słodycze, tylko inne smaki tych Pringlesów. Zobaczcie, dostały dzieciaki Pringlesy, Gaba dostała paprykowe, hot and spicy i zielona cebulka, tak? Tak, zielona cebulka i cream, znaczy ta śmietanka.
Śmietana.
<laughs> No, ale to tam Pringlesy to pikuś, nie? Ale zobaczcie, to, że to jest dla miłośników Halloween, to jest jedno, a dwa, że Gaba w ogóle jest miłośniczką czaszek, więc ciotka trafiła niesamowicie. W ogóle nie, ja oglądałam tą czachę, ale w ogóle nie widziałam, że ona ma takie przekrwione oczy, ta czacha. No chyba piła całą noc, naprawdę. Tego nie widziałam. Wydawało mi się, że ona ma po prostu takie puste oczodoły, a tu proszę uprzejmie, taka czacha z takimi gałami. I to jest pełne cukierków, tak? I to są te cukierki, które tam były w środku?
No, innych nie mam.
Nie masz, no dobrze, dobrze. I co my tu mamy? My tu mamy jakieś tabletki chyba. A, no sorry, można mózg jej otworzyć, tak? Larciątko! My tam ci żołądków napchamy do głowy. Bo móżdżku tam nie napchamy, bo nie mamy skąd. Że co my tu mamy? Jakie, co to jest? A, to są bransoletki, czy to jest osobno? Bo ja nie widzę przez monitor.
Bransoletka.
W każdym razie to jest pełne cuksów. I tutaj dostali jeszcze po dyni. A w dyni, no w dyni jest psi pysk, to na pewno. A oprócz tego, a to są żelki.
Masz na opakowaniu masz wcześniej, co tutaj jest.
Mhm. Koniec ze mną.
Dobra, tutaj masz 3 opakowania wielkich pianek.
Dżelisy. Mhm.
Znaczy, duże opakowanie małych pianek.
Mhm.
2 razy żelki, 2 razy żelki, 2 razy lizaki.
Mhm. Mhm.
I te pomarańczowe to są gumy, a to są takie cukierki takie.
Mhm. Mhm. Także ciocia wie, że ma tutaj dwoje małych dzieci. Jedno lat 19, drugie 1,90 m. Same malutkie dzieci, trzeba im cukiereczki kupować i bransoletki z cukierków pudrowych.
No.
Jak to dobrze, że ciocia nasza Ania to sama jest taki duży dzieciak i wie, że dzieci potrzebują zabaweczek. No, także podziękuj ładnie.
Dziękuję.
Komu?
Ciotce Ance.
No nie tylko, to nie tylko ciotka Anka kupowała.
No i Krystianowi.
I wujkowi Krystianowi. <laughs> Powiedz, pomachaj do cioci i do wujka. <laughs> Nie, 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 żeby tu nikt sobie nie pomyślał, ja to nie morduję dziecka, żeby na komendę dziękowało, ale my mamy takie swoje tematy, nie, Gabrysiu? No. Najpierw mamusia wpadła, zrobiła wiatrak w pokoju, żeby dziecko ogarnęło pokój na tyle, żeby można było wejść z kamerą. No tak toczymy sobie nasze codzienne wojny, nie, Gabrysiu, prawda? A ile razy dzisiaj przytulałaś mamusię?
0 razy.
<gasps>
Halucynacje miałaś.
Ty małpo, ale ja mam na to świadka.
Ale świadek się teraz kąpie i nic się nie powie.
A, czyli przyznałaś mi rację, że jest świadek tych twoich uczynków.
A świadek też miał halucynacje.
No dobra. Lara, ty też miałaś halucynację? Nie, powiedz, ja wszystko widziałam, bo czekałam, aż mi rzucą kościa. Dobra, już cię nie męczę. W każdym razie czacha jest fajna, bo nawet jak zostaną pożarte cukierki, te oczy są obłędne. Nawet jak zostaną pożarte cukierki, no to Gabrysia na pewno tam samych papierków napcha i zawsze będzie coś z tym, co tym zrobić, nie?
No, śmieci to będę chować.
No przecież o tym mówię, o tym mówię.
<laughs>
Ja tak na wizji przytulę się do dziecka, żeby mieć dowód już absolutny na to, że jednak czasami się dziecko do mnie przytula. Nie no, widzę, że za brzydzeniem się odwracasz, no ale to powiedzmy, że ja się przytulam do dziecka. A teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, w sumie jedną. Nie no, dwie rzeczy Wam pokażę, ale które ja dostałam, bo tym dzisiejszym takim monotematycznym urodzinowym vlogiem, bo to dzisiaj są moje urodziny, ale Wy wiecie, bo ja dostałam od Was dzisiaj tyle życzeń, że wiecie co, chyba napiszę jeden zbiorczy komentarz pod tym vlogiem z podziękowaniami, ponieważ gdybym miała odpowiedzieć na każdy komentarz z życzeniami, to chyba bym do świąt Bożego Narodzenia siedziała i pisała. Rozczuliłyście mnie, dziewczyny, niesamowicie tymi komentarzami, tymi życzeniami. Jesteście niesamowite. Za taką społeczność to ja powinnam... Czego się śmiejesz?
A nic, bo mi się trochę smutno zrobiło. Bo
Und warum?
tobie w komentarzach każdy pisał, że o, ty nie wyglądasz wcale na 50 lat. A mi nikt nie mówi, że wcale nie wyglądam na 19.
Nie, bo wyglądasz na 15.
No, ale nikt mi tego nie mówi.
No załóż sobie swojego vloga.
No, ale pokazujesz mnie na swoich i ludzie komentują tutaj.
No ludzie ostatnio pisali, że muszę ci kupić pampersy.
No aż taka młoda to się nie czuję.
Nie. Przecież ty się zawsze czujesz jak stara baba. Zawsze mówisz, że jesteś tak zmęczona, życie cię tak dobiło i w ogóle. No to jak ty chcesz, żeby ci...
No, bo ja przeżyłam więcej od ciebie. No. Ja mam większe doświadczenie życiowe, więcej depresyjnych stanów przeżyłam.
A ty masz stan depresyjny nieustający przecież.
No, od urodzenia.
Dobra, nie słuchajcie w ogóle takiego głupot gadania, bo zresztą to chyba jest już udowodnione naukowo, że najwięcej starych ludzi to jest wśród młodzieży, także tak jest. Ja idę Wam pokazać, co... A to już dokończyłam o tych życzeniach, to jeszcze dokończę. No bo mi przerwała. Chcę powiedzieć, że z całego serca naprawdę, przestań mi tu szeleścić tymi bransoletkami.
To nie bransoletka.
Z całego serca chcę podziękować. Jak z takim podłym dzieckiem wytrzymać? W każdym razie z całego serca dziękuję za wszystkie życzenia i zaraz będę biec odpisywać, serduszkować, a odpowiedź na wszystkie życzenia umieszczę zbiorczą, bo nie dam rady wszystkich. A teraz lecę Wam pokazać, co jeszcze w dzisiejszym dniu do mnie przyszło na nogach, a jedno zostało przywiezione samochodem. No, to lecę. Siedzę sobie, słuchajcie, dzisiaj w pracy i dzwoni telefon. Dzwoni telefon i po drugiej stronie słyszę, że dzwoni kurier i mówi, że ma do mnie paczkę. I że ma paczkę na adres domowy. I oczywiście włączałam kamerę, pies się uaktywnił. Mówi, że ma paczkę na adres domowy i czy ja jestem w domu. Ja mówię, że nie, nie ma mnie w domu, bo jestem w pracy. I że ewentualnie mogę podejść, mogę ewentualnie też wysłać Mateusza, żeby odebrał paczkę i czy tam trzeba coś kwitować. Bo w sumie to ja niczego nie zamawiałam i tak nie bardzo wiem, co ja bym tam miała odbierać. Mówię, a coś trzeba zapłacić? On mówi, nie, nic nie trzeba zapłacić. Mówi, taka fajna paczka, będzie się pani cieszyć. No to już w ogóle mnie zadziwił, no bo nic nie zamawiałam, niczego się nie spodziewam, a będę się cieszyć. No ale się dobra, no to ja mówię, fajnie, no to ja się już się cieszę, tylko jak tą paczkę odebrać? A nikogo nie ma w domu? A ja bym wtedy olśniła, mówię, no przecież Gabrysia już jest w domu. No dobra, mówi, to pani zadzwoni do córki, że ja będę za niedługo, to podrzucę tą paczkę, ale się pani będzie cieszyć. No dobra, no wiecie, ja poszłam do domu, po pracy poszłam do Polo, zrobiłam zakupy i wyobraźcie sobie, że ja całkowicie zapomniałam o tym, że ten kurier miał być. Ale wchodzę do domu i zaraz Wam pokażę, co moim oczom się ukazało. Czekajcie. Więc słuchajcie, wchodzę i moim oczom Ukazało się coś tak pięknego. Patrzcie, jakie piękne bukiecisko. Jakie cudne w moim ukochanym różowym kolorze. I zgadnijcie, co ja sobie pomyślałam. No właśnie o to chodzi, że nic sobie nie pomyślałam, bo od nikogo nie spodziewałam się takich kwiatów i to jeszcze kwiatów, które przyszłyby pocztą, paczką właściwie. Mogę Wam przeczytać w sumie dedykację, dlatego że tutaj nikt tak naprawdę się pod tą dedykacją nie podpisał, więc słuchajcie. Asiu, wszystkiego najpiękniejszego w dniu 50. urodzin. Życie zaczyna się po 50, tak jak na moim telegramie. Całuję i pozdrawia cała Warszawa. No i na kogo stawiacie? Kto mógł mi przysłać takie piękne, tak piękne kwiaty, że Matko Boska. No kto mógłby? Ja, słuchajcie, zebrałam odciski palców z tych kwiatków i wszystkie ślady daktyloskopijne wskazują na jedną osobę, która mieszka w Warszawie. I obawiam się, że to właśnie jest ta winowajczyni, która mi te kwiaty wysłała. Słuchajcie, jestem wręcz pewna, że to ta. I bardzo serdecznie jej dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję. Już do tej winowajczyni pisałam z podziękowaniami, ale teraz tak przed kamerą, no to prawie już osobiście, bo widzisz mnie, ukochana moja. Serdecznie dziękuję Ci za te kwiaty. To znaczy całej Warszawie bardzo serdecznie dziękuję. Skoro cała Warszawa pozdrawia, to ja całej Warszawie serdecznie dziękuję. I jeszcze Wam pokażę, jakie dzisiaj dostałam śliczne kwiaty też od Mateusza. Takimi pięknymi eustomami dzisiaj przywitał mnie Mateusz. Tak. Tak, kocie, tak. Zobaczcie. Takie piękne, delikatne, proste, a takie cudne. A na koniec jeszcze dziękując wszystkim, naprawdę tak już na poważnie, wszystkim bardzo serdecznie, wszystkim Wam za życzenia. Wiecie, to taki, ten vlog dzisiejszy jest taką kontynuacją wczorajszego, ale tak chcę sobie rozliczyć już tą 50., te moje urodziny do końca. Także naprawdę bardzo, bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję za złożone życzenia. Ja się nie spodziewałam takiego odzewu pod tym vlogiem. Wiecie, ten vlog był dla mnie taki bardziej pamiątkowy, ale bardzo starałam się, żeby umilić Wam muzyką i żeby Wam się to dobrze oglądało, bo ja wiem, że takie filmy najbardziej to oglądają chętnie sami zainteresowani, <laughs> no bo to ich dotyczy. Wiem, że no nie każdego muszą obchodzić moje urodziny, prawda? Szczególnie to, co ja robiłam podczas tych urodzin. Ale widzę, że Wam się chyba podobało, sądząc po odbiorze tego vloga.
Także miło mi było z Wami się dzielić tą radością. I jeszcze chcę Wam pokazać taki szybki skrót dla tych, którzy są z Łodzi i może bywają w tamtych rejonach. Dnia następnego, czyli w niedzielę rano, pojechaliśmy sobie na taki bardzo, ale to bardzo wczesny obiad, bo byliśmy tam gdzieś po godzinie 10, między 10 a 11. Rajskie Jadło chyba to się nazywa. Ja to wkleję Wam i kartę z tego miejsca i w ogóle wystrój bardzo mi się taki swojski podobał właśnie w tej knajpce. W niedzielę już od 10 rano jest otwarte, bardzo przystępne ceny, świetne dania obiadowe, bardzo dobre zupy, bardzo pięknie podane, naprawdę pod wielkim wrażeniem jestem. I jestem też pod wielkim wrażeniem tego, że można tam wchodzić z pieskami, bo jak zobaczycie, nasze rodzinne dwie pomeranie były z nami na obiedzie. Tutaj obsługa powiedziała, że nie ma żadnego problemu, że byle tylko, żeby pieski, wiecie, nie biegały luzem po całym lokalu i między innymi klientami się nie panoszyły. Ale naprawdę obsługa świetna i naprawdę bardzo sympatycznie mili ludzie, także jeżeli jesteście z Łodzi i macie ochotę zjeść fajny domowy obiad, to ja z całego serca zapraszam do tej jadłodajni rajskiej. Pysznie było, naprawdę. I tak moje danie było tak bardzo nieoczywiste, ale to już tam, wiecie, każdy sobie zajrzy w kartę i zobaczy, co mu pasuje. Dobre ceny i dobre jedzenie. Jak już tak wszystkim, wszystkim dziękuję, to moje największe podziękowania to ja wysyłam, wiecie, do Ani i do Krystiana. Za to, kochani, że Wam się chciało jechać tyle kilometrów z Holandii tutaj do nas, do Łodzi, po to, żeby zrobić mi taką ogromną przyjemność. Naprawdę z całego serca bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. Dzieciaki, jesteście niesamowite, naprawdę. Wiem, że oglądacie i dlatego tak osobiście i chcę tak mocno wyartykułować te moje podziękowania, bo może, wiecie, nie powiedziałam tego wszystkiego wprost, no to teraz przez oko kamery mówię. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna. Także wszystkim bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym vlogu, w którym nie będę Was już mordować moimi urodzinami. Trzymajcie się ciepło, buźki, pa pa!